Geralt zaprasza na w żyć chędożone przygody Purposa. Pozdrawia Jacek Rozenek. Bywaj.
No hello, tutaj Purpose, witam w kolejnym odcinku z Harry'ego Pottera i Kamień Filozoficzny. Idziemy oddać Hagridowi nasionka.
Great work, Harry. You've collected all the fire seeds I need. Here's a wizard card for you from your new collection.
No tak coś czułem.
Come on inside, Harry. Wipe your feet now.
Tak coś czułem, że tą jedną kartę dostanę od Hagrida, ale gdzieś jedną musiałem pominąć po drodze. Trudno się mówi. Chociaż odnoszę dziwne wrażenie, że ona gdzieś tutaj jeszcze może być, no ale trudno.
Go ahead and put 'em in the fire, Harry.
I się wykluje. Norbercik.
You've done it, Harry. It's hatching.
Nie pamiętam, czy w grze to będzie, ale...
Isn't he lovely? I'll call him Norbert. He's a Norwegian Ridgeback, you know. Up you come, me beauty.
Nawet powiedział po angielsku I call him Norbert. Ale nie zostało to przetłumaczone.
Take this flute. It can be used to help some creatures sleep. You'd best get ready for Quidditch now. Should be an exciting game. Slytherin's a tough team, but you'll show 'em, eh? We'd better give Norbert his first feed soon.
Idziemy na mecz Quidditcha. To jest jeden z takich najfajniejszych elementów dla mnie w tej grze.
Welcome to Quidditch! I'm your commentator, Lee Jordan! It's Gryffindor versus Slytherin. The Quidditch pitch has 3 goals at each end. The chasers throw the quaffle and try to put it through the hoops to score. Watch out for the bludgers. These are charm balls that can knock you off your broomstick. 2 beaters of each team try to keep them away. Gryffindor's new team seeker is Harry Potter. It's his job to find and catch the golden snitch.
Jordan, no favouritism.
Sorry, miss. Remember, <clears throat> first avoid the bludgers, then find and catch the snitch. The game is over when the snitch is caught. Good luck.
Naszym zadaniem jest złapanie złotego znicza i tego się będziemy trzymać.
Up and the
<clears throat> No i zaraz go złapiemy, no co?
Let's play Quidditch!
No świetnie.
A glint of gold? Is that the snitch? Look at Voldemort!
Ajajajajaj.
He's after the snitch! Potter is so close!
Dobra.
Potter's moving in for the kill!
Kurde, to...
Getting closer!
Kiedyś to było łatwiejsze jakieś.
Unsuccessful!
The crowd is on its feet. Come on, Harry Potter.
No i złapałem.
Oh, beautifully done.
To był bardzo krótki mecz.
Potter's done it. Gryffindor have beaten Slytherin. Well done, Harry Potter.
Dostałem za złapanie znicza jest 150 punktów, a za wrzucenie jest do tego kafla do bramki jest 10 punktów, także no chyba nie zdążyli 150 punktów wbić.
My name's Lee, signing off.
No i co, wygrałem mecz.
Harry Potter, the youngest seeker in the history of Hogwarts, had won the Quidditch match.
Znajdź jedną ukrytą kartę czarodziejów.
Congratulations again for winning the Quidditch match against Slytherin. You were fantastic. Something is troubling me, Harry. Ron and I heard strange noises outside the Forbidden Corridor. Come up to the third floor and have a look.
No, to jest zakazane piętro. No ale cóż. Gdzieś tutaj mamy ukrytą kartę czarodziejów. Co prawda... Folia magii. Co prawda mamy pominiętych kilka kart. No ale cóż. Zobaczymy.
Just read in the Daily Prophet that Gringotts, the wizard...
Ktoś się włamał do banku Gringotta. A kto to jest na tym obrazie? Czy to jest McGonagall? To jest chyba profesor McGonagall na tym. Nasza wychowawczyni naszego domu. Nie wiem, czy chce mi się szukać tą kartę, skoro i tak już tyle ich zostało pominiętych. No ale już dobra, no. Poszukam. <clears throat> Tylko ciekawe gdzie. Chyba że to zupełnie jeszcze nie na tym etapie, tylko na tym trzecim piętrze. I tak mi się wydaje, że to będzie właśnie na tym trzecim piętrze. No tak, bliźniaki. To chyba od nich będzie ta karta. Coś czuję, że to od nich będzie ta karta.
Flipendo!
Gdzie jesteście, łobuzy?
No tak, coś czułem, że za tym obrazem, tylko myślałem, że Alohomora będzie się otwierało. Czyżby to tu miała być karta? Ukryta? Nie. No więc gdzie poszli... Gdzie poszli bliźniacy? Tu jest tyle poukrywanych rzeczy w zamku, że ciężko się połapać. <clears throat> No i co? Gdzie oni są? A, no właśnie.
Hey, Harry, have you collected 25 beans?
No pewnie.
Thanks, Harry. <laughs> We really needed these. They're for a little joke we're playing on Slytherin. Here's a wizard card for you. You've earned it. Come on, George. <laughs> We've got work to do.
No i dostaliśmy kolejną kartę. <clears throat> Czyżby to był Korneliusz Knot na tej karcie? Aż jestem ciekaw i sobie sprawdzę. Betty Bot. Twórca wszystkich fasolek wszystkich smaków Bertiego Botta. Bertiego Botta, przepraszam. No tak. To wiele tłumaczy. No okidoki. Teraz gdzie to Aha, tutaj jeszcze jest, zobaczcie. No ale to już była ta jedna ukryta... <clears throat> Jedna ukryta karta, także... Ciekawe, gdzie jest to wejście na trzecie piętro, bo ja to szczerze powiedziawszy nie wiem. O, tu jest zapis. A, tu jest wejście na wyżej, widzicie? To powiem wam, że w drugiej części ten zamek jest jeszcze bardziej otwarty i można sobie łazić, gdzie wam w ogóle masakra tam znaleźć cokolwiek, ale tam przynajmniej jest mapa. <coughs> I dzięki mapie można znaleźć co nieco. Oho, Severus Snape. Nauczyciel eliksirów.
Wow! Did you see that? Professor Snape just came out of the Forbidden Corridor. He's limping quite badly. Come on, Harry. Let's take a look before Filch comes back. Hear that growling?
No cóż.
Oh, I think there's something awful down the corridor.
No, skoro jest zakazany, to na pewno jest tam coś okropnego.
Better tell me on the run. We'll be late for our Defense Against Dark Arts lesson.
No i zasuwamy znowu na obronę przed czarną magią. Z profesorem Quirrellem.
Today, we'll learn to illuminate dark magic with the Lumos spell.
Lumos Maxima.
Watch my wand. Then hold down the mouse button and repeat the pattern. Release the button when you're done.
No dobra. To teoretycznie nie powinno być trudne, ale tylko teoretycznie. Bo w praktyce jest bardzo trudne. <laughs> 100%, jej! Perfect spell.
Remarkable, Mr. Potter. A perfect spell. 5 points for Gryffindor.
Za perfect spella 5 punktów, no.
And again, Mr. Potter, let's see what you can do.
Hamowa. Idealny znowu. 100% powinno być. Stuwa dwa razy z rzędu, jej! <clears throat>
Remarkable, Mr. Potter. A perfect spell.
Perfect spell.
10 points for Gryffindor.
No dawaj, dawaj.
Try again, Mr. Potter.
To jest dla mnie zbyt proste. Wow. Teraz mnie się trochę ręka zatrzęsła, ale znów powinno być 100%. 3 setuchny z rzędu.
Remarkable, Mr. Potter.
Perfect spell.
Perfect spell. 15 points for Gryffindor.
3 razy z rzędu. Czy uda mi się 4 razy z rzędu zrobić 100%?
Let's see what you can do.
To jest wyzwanie. O, już mi się nie udało. No trudno. Prawie się udało. No z 95 na pewno będzie, ale 99, ale numer.
That was spot on, Mr. Potter. 20 points.
3 razy 100% i raz 99%. To jest bardzo dobry wynik. 50 punktów dla Gryffindoru. Pięknie. Idziemy teraz na wyzwanie Lumos. Lumos Maxima. Znajdź jedną ukrytą kartę czarodziejów. No dobra.
They begin the Lumos challenge to practice the spell.
Follow me, Mr. Potter.
No dobra. Pamiętam, że to jest bardzo fajne wyzwanie.
Hold down the mouse button to aim the spell. To cast Lumos, let go of the button. You may practice on that gargoyle.
Spoko.
It's quite bright, isn't it?
<coughs>
Now you can cross the chasm and collect your challenge stars. I'll meet you at the end.
No spoko. Jak widzicie, dzięki temu można chodzić sobie w powietrzu. Patrzcie, jaki jestem oszczędny. Zbieram po jednej nawet fasolce. Przegięcie, nie? Co mi tu wybiegnie? Niech się lepiej od razu pokaże. No dobra, co my tutaj mamy zrobić? O, tutaj mamy lumosnąć. Świetne według mnie jest w ogóle, świetnie jest to zrobione. Jak te gargulce się tak otrzepują. <clears throat> Jeden z fajniejszych efektów w tej grze. Czy ta gra przypadkiem nie... Znaczy, czy ta lokacja nie jest trochę za duża jak tylko na to, żeby zrobić? Może tutaj gdzieś jest coś ukryte. No właśnie. No nie, no znowu wchodzi na niewidzialną ścianę Harry. Tutaj to mnie... Kurde, aż by się prosiło, nie? Żeby tam było coś ukrytego. Ale nie ma. No niestety. Dobra. Jesteś na górze. Wszystko zrobione zgodnie z planem. 250 fasolek wszystkich smaków Bertiego Botta. Ja, wiecie, to jest przyzwyczajenie. Nauczyłem się mówić Berteliego i tak już będę teraz mówił pewnie, ale dobra, dobrze, że w pewnym... O, tam na końcu. Mówię wam. No ja wam mówię normalnie.
A jak? Musiało, po prostu, no, czułem to. Czułem to z kilometra, że tutaj w którymś z tych właśnie witraży będzie schowany karcioch. No dobra. Słuchajcie, odnoszę dziwne wrażenie, że ta część powolutku dobiega końca w ogóle. No, zobaczcie, już mamy odkryte praktycznie wszystkie karty do czwartego. No, a mamy 6 zakładek. W piątej, w szóstej już mamy jedną kartę, także no już gra dobiega końca, ale spokojnie, bo zaraz później wracamy do pozostałych części, czyli do drugiej części, której w sumie nie mogę się doczekać najbardziej. No. O, Wingardium Leviosa!
Wingardium Leviosa!
<coughs> I gargulczek znów nam zaświeci. A to będzie się ruszać pewnie góra-dół. Tak jest. Widzicie, jak ja przewidujący jestem? O, on takie fajne odgłosy Harry wydaje za każdym razem, jak tylko podskoczy. O! A! Aha, świetnie. O, u, och. Dobra, wszedłem. Pięknie. Pięknie, Harry. Jestem z ciebie taki, taki dumny. Dobra, co my tutaj mamy zrobić? W sumie tutaj chyba muszę gdzieś otworzyć jakiegoś gargulaka, żeby mi się otworzyło. Ale tutaj jest ukryte przejście. Przecież chciałem powiedzieć, przecież to widać z kilometra. Ale bym się mylił i bym, no, widzicie. Nie zawsze jednak to, co na pierwszy rzut oka, to jest takie oczywiste. No dobra. Tutaj nam się kolejna ścieżynka otworzyła, no więc lecimy do kolejnego gargulca i lumosujemy go. No nie, no to już tak odstaje od ściany, że tu musi być ukryte przejście, no. Bo zazwyczaj te, które nie odstają od ściany, są... Aha, tylko że pewnie mam... Nie? Jednak nie.
Wiecie co? Ja może stąd byłbym w stanie... Nie, nie byłbym w stanie. Czyli poszedłem jakoś bardzo źle. Nie, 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 nie. Teraz to ja się cofnąłem. Czekajcie, czekajcie, bo ja już sam zgłupiałem teraz, gdzie ja mam iść. Zdecydowanie nie powinienem był tutaj schodzić. Tak mi się coś widzi. Dobra, podlatuj, Harry. Nie poprawię sobie teraz okularków. Tylko kurna, biegaj, biegaj chłopaku, biegaj. No, no, od tej strony, no przecież to takie oczywiste, że to szok normalnie. <clears throat> Co ten Purpose? No dobra. I mamy kolejną gwiazdeczkę. Dobra, słuchajcie, na tą chwilę dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i trzymajcie się. Cześć.